Już dwa lata minęły od momentu wydania książki Szefowe – Historie kobiet, które idą po swoje. Ta książka to takie przedsięwzięcie, w którym miałam szczęście wziąć udział jako współautorka. Dziś przypominam sobie to wzruszenie, kiedy po raz pierwszy sięgnęłam po swój egzemplarz. Jestem wdzięczna losowi, że dane mi było poznać osobiście pozostałe dwadzieścia jeden współautorek. Pięknych, silnych, inteligentnych kobiet. Ta książka to tak naprawdę nie jest opowieść o kobietach biznesu. Jest to zbiór życiowych historii o uporze, intuicji i podążaniu za swoją pasją. Niektóre z nas osiągnęły sukces na skalę światową. Inne budują swoje małe działalności w domowym zaciszu. Jedne z nas pokonały potężne przeszkody na swojej drodze, a inne odkryły niesamowite możliwości. Jedno jest pewne, każda z nas robi to, co kocha i to, co płynie z jej serca. Dlatego warto się zainspirować, bo są to opowieści przede wszystkim o codziennych życiowych wyborach. Po prostu. Więc jeśli chcesz poznać historię kobiet podobnych do siebie, to zajrzyj do mojego sklepu i zamów egzemplarz. Dla siebie albo dla kogoś bliskiego. Książka Szefowe poleca się na świąteczny prezent.